Noż ja Nie wiem nawet, jak zacząć, więc po prostu zacznę. W podręczniku do religii znalazły się argumenty, które przeczą teorii ewolucji. Tak, w podręczniku do religii, tak, argumenty dotyczące biologicznej teorii ewolucji, tak, tej samej ewolucji, którą Kościół katolicki akceptuje. To jest tak bardzo absurdalne, że no przystoi, żeby ten temat poruszyć, bo kiedy tylko się wczoraj o tym dowiedziałem za pośrednictwem niezawodnego Make Life Harder, to chciałem to skomentować, potem zasypiając myślałem o tym, że muszę to skomentować. Kiedy się obudziłem, pomyślałem, że chcę na ten temat coś powiedzieć. Teraz jestem w Olsztynie i zamiast odpoczywać, po raz pierwszy mając okazję wyspać się tak naprawdę bez małego dziecka, no to siadłem, bo znowu będzie mnie to męczyło. Po kolei. Najpierw odnieśmy się do wszystkiego merytorycznie, a potem pozwolę sobie na taki prywatny, subiektywny komentarz, dobra? W sumie nie wiem, po co pytam was o zdanie, bo to jest mój kanał, więc zaczynajmy. Jakie to argumenty świadczą, zdaniem, podkreślę, podręcznika do religii przeciw teorii ewolucji? Po pierwsze, brak dowodów istnienia form pośrednich. Na przykład, i to jest złoto, między ptakami a ssakami. Jako formę pośrednią w tym wypadku domyślam się, że chodzi na przykład o to, że pomiędzy drapieżnymi teropodami a ptakami powinno być coś, co jest podobne i do jednego, i do drugiego i było takim ogniwem, gatunkiem, który był na drodze od właśnie tych dinozaurów do tych współczesnych, opierzonych dinozaurów. Na przykład może to być Archaeopteryx. Z tym, że tutaj rodzi się pewien problem, bo zawsze można powiedzieć, no dobra, ale gdzie jest forma pośrednia pomiędzy dinozaurem X a Archaeopteryxem lub pomiędzy Archaeopteryxem a wróblem? I jeżeli wskażemy tę formę pośrednią, no to tak naprawdę mnożą nam się odcinki, które trzeba uzupełnić. Chodzi mi o to, że tego typu argument zawsze będzie można podnieść, że między jednym gatunkiem a drugim, które są w tej linii ewolucyjnej po sobie, Praktycznie zawsze będzie brakowało form pośrednich, a jeżeli te formy pośrednie się znajdą, to będzie można się bronić. Nie, nie, tutaj różnice są zbyt małe, przecież to jest dokładnie ten sam gatunek, pierwszy albo drugi. Więc w ogóle w ten sposób myślenie jest zdane na porażkę. Co więcej, te formy pośrednie są cały czas znajdowane. Oczywiście nie tam, gdzie byśmy sobie tego życzyli, tylko tam, gdzie nam się udaje. Niemniej cały czas wypełniamy te luki, odkrywając nowe gatunki. Jesteśmy lepiej w stanie odtworzyć linie rozwojowe. A więc mamy formy pośrednie. Oczywiście tak sformułowany zarzut zawsze będzie przeczył teorii ewolucji, bo jest po prostu tak skonstruowany, tak ułomnie skonstruowany. Ale oczekiwanie, że znajdziemy coś, co było pomiędzy ptakami a ssakami, domyślam się, a przynajmniej tak to rozumiem, że tutaj zakłada się, że ssaki wyewoluowały z ptaków, no to tutaj na pewno tego nie znajdziemy, bo tak nie było. Formą pośrednią, gdybyśmy szli po drzewie rozwojowym, mogły być gady, pragady, które łączą linię ptaków z linią ssaków. Natomiast to, że w podręcznikach do biologii bardzo często omawia się to właśnie w ten sposób, czyli ryby, płazy, gady, ptaki, ssaki, to nie znaczy, że za każdym razem mamy, że jedno wyewoluowało z drugiego. Tutaj po prostu, no nie wiem, idiotyczny to jest duże niedopowiedzenie o tym argumencie. Ale na szczęście nie jest to argument jedyny. Może dalej jest jakoś lepiej. Nie. Niezmienność niektórych gatunków przez miliony lat. Których? Serio. Wcześniej mieliśmy przynajmniej przykład. Zupełnie chybiony, ale jednak był przykład. Tutaj żadnego takiego przykładu nie ma. Domyślam się, że na przykład może chodzić o krokodyle, które mówi się, że są współczesnymi dinozaurami, ale tak naprawdę w miarę współczesne krokodyle powstały jakieś naście milionów lat temu i co więcej, nie pozostały one niezmienne. A więc nie ma tak, że jakiś gatunek pozostaje niezmienny na przestrzeni milionów lat. Nawet takie żywe skamieliny, o których opowiadałem kiedyś na kanale Uwaga Naukowy Bełkot, jak latimerie, które uważaliśmy, że wyginęły w epokach, które były odległe od nas o dziesiątki milionów lat, a potem zorientowaliśmy się, że jeszcze kilka populacji tych ryb żyje, uległy na przestrzeni tych przedziałów czasowych, gigantycznych przedziałów czasowych zmianom. Nie były to duże zmiany, ale jednak zmiany, więc niezmienność przez miliony lat do skreślenia. Zwłaszcza w momencie, kiedy nie pada tutaj żaden konkretny przykład. Co dalej? Druga zasada termodynamiki. W przyrodzie typowy jest rozpad i dążenie do nieporządku, a nie ewolucja i rozwój.
Dobra, w drugiej zasadzie termodynamiki nie ma nic o ewolucji. Natomiast to, że przewiduje ona, że raczej z porządku będzie powstawał nieporządek, czyli entropia, miara nieuporządkowania układu będzie rosła z czasem, jest prawdą. Z tym, że życie przeciwdziała tej entropii, to znaczy jedną z definicji życia, jakie kiedyś usłyszałem, jest właśnie to, że organizm jest żywy tak długo, jak jest w stanie powstrzymać te tendencje do nieuporządkowania, wydatkując na to energię, wykazując w tym kierunku aktywność. Generalnie życie to jest cykl procesów, który sprawia, że nasze komórki się nie rozpadają, że nasze komórki się nie rozkładają, że materia, która nas buduje, nie ulega degradacji w coś, co żywe być nie może, a kiedy to życie się kończy, no to wtedy mamy najlepszy przykład właśnie tej wspomnianej entropii. Nie ma siły, która przeciwdziała temu nieuporządkowaniu, dochodzi do rozkładu, do zwiększenia nieuporządkowania, do rozłożenia materii organicznej. Więc no, nie zdziwię was, jak powiem, że to jest kolejny kretyński tekst, bo naprawdę tutaj dużo ostrzejsze słowa cisną mi się na usta, więc idźmy dalej, nie roztrząsajmy akurat tego. Fiasko laboratoryjnie wywołanych mutacji. Których? Serio, przykład może jakiś, bo z tego co pamiętam, kiedy pisałem książkę, to na przykład badania na muszkach owocowych Drosophila melanogaster bardzo była, powiedziałbym, skuteczna próba wywołania mutacji, kiedy stosowano na przykład promieniowanie jonizujące albo kumulacja tych mutacji, kiedy dochodziło do krzyżowania osobników, więc laboratoryjne mutacje popchnęły bardzo mocno genetykę do przodu. I co to w ogóle znaczy fiasko wywołanych mutacji? Każdy podział komórkowy jest związany z punktowymi mutacjami, więc nie trzeba ich wcale laboratoryjnie wywoływać, żeby je zaobserwować. Jeżeli ktokolwiek w waszej rodzinie miał nowotwór, to jest właśnie mutacja, która się przyjęła do organizmu. I wcale nie musiała koniecznie takiej osobie, która na taki nowotwór cierpiała, uniemożliwić rozmnożenia się i przekazania genów predysponujących do wystąpienia takich mutacji albo do wystąpienia jakiejś choroby dalej. Więc wcale nie trzeba laboratoryjnie tego dowodzić. To się dzieje zupełnie naturalnie, tak jak powiedziałem, przy <laughs> podziałach komórkowych, których doświadczamy każdego dnia tysiące. Naprawdę czuję zażenowanie, że takie rzeczy prostuję, ale jednocześnie mam wrażenie, że chyba trzeba. Jest jeszcze jeden punkt. Równoległe istnienie form niższych i wyższych. Tutaj totalnie nie rozumiem, o co chodzi, ale się domyślam, cytując klasyka. Wydaje mi się, że chodzi na przykład o to, że małpy nie schodzą z drzew, co bardzo często słyszałem i rzeczywiście małpy nie schodzą z drzew, bo my nie wyewoluowaliśmy ze współcześnie żyjących małp, a więc współcześnie żyjące małpy nie są naszymi przodkami One są inną linią rozwojową, która przystosowuje się, ewoluuje pod kątem innych presji czy pod działaniem innych presji, a więc w nieco innym kierunku niż my, ludzie. Co więcej, wcale nie jest tak, że bardziej złożona, taka wyższa forma życia jest lepiej przystosowana. Znaczy to, że my jesteśmy tak, a nie inaczej inteligentni, nie sprawia, że jesteśmy lepiej przystosowani niż szympansy, które korzystają z prostych narzędzi, albo bakterie, które w ogóle prawdopodobnie nie wyewoluowały bardziej złożonej świadomości. Chociaż tego znowuż nie możemy wiedzieć. Niemniej istnienie form niższych i wyższych samo w sobie w takim sformułowaniu jest problematyczne w interpretacji, natomiast jeżeli jest rozumiane tak, jak ja to rozumiem, bo może się mylę, może autor miał co innego na myśli, ale jeżeli jest tak, jak ja to rozumiem, czyli że bardziej, mniej złożone z podobnych drzew rozwojowych, no to nie, znowu nie. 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 Zanim przejdziemy do tej części, gdzie są subiektywne opinie, jedna prośba. No tak, prośba do Was. Dostałem się w tym roku z dwoma filmami do finału konkursu Grand Video Awards, ale znając historię tego, że moje produkcje nie znajdują uznania w oczach jury, jest w tym roku szansa, żebyście Wy mogli pomóc zdobyć mi nagrodę. Wystarczy zagłosować na jeden z tych filmów. Konkretnie chciałbym, żebyśmy zagłosowali na film, który powstał we współpracy z Niebezpiecznikiem i dotyczył tego skamu na 37 tysięcy złotych, jak mnie chcieli przez telefon oszukać. Link znajdziecie w opisie i tylko jedna informacja, żeby głos został potwierdzony, trzeba kliknąć w link, który przyjdzie do Was mailem. Z góry dziękuję. Jeżeli nie, to trudno. Jeżeli podobają Wam się filmy, no to tak można pomóc zdobyć mi statuetkę. A teraz reszta tego materiału. I teraz pozwolę sobie jeszcze na kilka słów takiego subiektywnego komentarza, jak to zapowiedziałem, bo uważam, że fakt, że to nie zostało w ciągu 24 godzin w żaden sposób skomentowane przez ministra edukacji czy kogokolwiek z Ministerstwa Edukacji, jest skandalem. To jest skandaliczne. Po pierwsze dlatego, że nie od tego jest przedmiot o nazwie religia, żeby nauczać ewolucji. Po drugie, jeżeli mówimy tutaj o religii chrześcijańskiej, Kościół katolicki jak najbardziej akceptuje ewolucję, więc tutaj jest podwójny strzał w stopę. I jest jeszcze jedna kwestia, że to jest niezgodne z faktami naukowymi. I to jest chyba najbardziej bolesne, że miejsce, w którym powinniśmy się uczyć, jak działa świat, jak zdobywać informacje na temat świata, pokazuje nam, że można w bardzo niejasny, niespójny, niekonsekwentny i czasami niezrozumiały sposób napisać coś totalnie sprzecznego z konsensusem naukowym, którego powinniśmy się uczyć na innych przedmiotach, a w zasadzie dyskutować o nim na innych przedmiotach. I może jeszcze bym zagryzł zęby, 2 dni przeczekał, przeszłoby mi, puściłbym to koło siebie, ale nie mogę, nie mogę dlatego, że No, w mojej głowie nie ma miejsca na to, żeby w szkole można było bezkarnie przytaczać takie absurdalne, źle sformułowane, niekonkretne tezy antynaukowe, jawnie sprzeczne z nauką. W tym momencie powinna być ostra i natychmiastowa interwencja. I najbardziej chyba mnie irytuje w tym wszystkim to, że gdyby w książce do biologii, w podręczniku do biologii pojawiła się wstawka, akapit naukowe dowody przeciwko istnieniu Boga, to reakcja osób decyzyjnych byłaby ostra, wyraźna, wymowna i szybka. I w ogóle by była. Tak mi się przynajmniej wydaje. I to mnie strasznie wkurza. Do zobaczenia. Do usłyszenia.